Cześć wszystkim. Nowy dzień, nowe wyzwania. Dzisiaj, co prawda, pogoda nie rozpieszcza, bo jak do tej pory, między momentem, kiedy byliśmy oglądać ten samochód, a dniem dzisiejszym spadło u nas dosyć sporo śniegu i przez jakiś tydzień mroziło i to mroziło dosyć tak fest. Minus 20 ponad Celsjusza w ciągu dnia, minus 30 w ciągu nocy, także wesoło nie było. Co prawda dzisiaj już jest to pogoda oscylująca wokół zera Celsjusza, aczkolwiek pada deszcz i to taka niezbyt ciekawa. Takiej pogody najbardziej nie lubię. Jedziemy dzisiaj załatwić parę spraw, jedziemy na magazyn. Postaram się pokazać Wam nasz magazyn spedycyjny, z którego to wszystkie graty, które ja kupuję, prawie wszystkie graty, które ja kupuję, wysyłamy. Wysyłamy oczywiście z innych magazynów, z innych lokalizacji w Stanach, ale ten tutaj w Chicago jest takim głównym, do którego ja ściągam wszystkie części i większość rzeczy, które są wokół. Także jedziemy. Bez tego się nie ruszamy. Na miasto sprawdzimy jeszcze pocztę. Dostaliśmy zdjęcia z odbioru motocykla, który kupiliśmy w South Carolina, czyli tak po naszemu Południowa Karolina. Zdjęcia dla klienta, musimy to przesłać. Bo jeśli motocykl został odebrany, no to jesteśmy tyle do przodu. A no cóż, zabieramy się. Pięknie nie jest, ale co będziemy narzekać. Ludzie mają gorzej. Założymy jakiś kaszkiecik i spadamy. Jedziemy. No właśnie, tak wygląda lodowisko.
Spokojnie, żeby tylko się nie wywrócić. Widzę, że bateria się w moim mikrofonie kończy, także jakbym zamilkł, to wiecie, o co chodzi. Autko się rozgrzewa. Uuu, kałuże, kałuże, kałuże. Podłączymy mikrofon do prądu i jedziemy w drogę. No i jesteśmy na magazynie. Widzieliście przed chwilą, jak odbywa się ładowanie samochodów, odbieranie samochodów z parkingu. To jest parking przy magazynie. A stoją porozstawiane te samochody. Czekają na swoją kolej do wysyłki. W różnym stadium są i auta w całości, są auta po wypadkach, są klasyki.
Jest tego trochę. Trochę tego jedzie do Polski jednak. No i uwaga, samoloty. Jesteśmy koło lotniska. Tak to wygląda, to jest też parking dla ciężarówek. I jak widzicie, ciężarówki tutaj parkują, a to tym wozi się samochody w Stanach. Na tą naczepę już trzeba mieć porządne prawo jazdy. CDL tak zwane. No i wracamy. Ten samochód tutaj akurat nie stoi do wysyłki, on tutaj parkuje, bo kierowca ciężarówki go tutaj zostawia. A więc tak to wygląda tutaj. Idziemy do magazynu. Wracamy do auta. Dobrze, to trochę przymarznięte jest, bo inaczej nie mógłbym tutaj wleźć. Woda nieraz stoi do pół łydki. A to nasza Toyota 4Runner, którą na co dzień się poruszam. Nie jest budowana, to prawda, do offroadu, bardziej do wyjazdów kempingowych. Tak to wygląda. Pokażę go Wam któregoś dnia. Te przeciwmgielne są dosyć takie leciutkie tutaj widzę. Tak to wygląda w tej chwili. Pokażę któregoś dnia, jak będzie lepsza pogoda. A teraz idziemy do magazynu. Jesteśmy w magazynie. Na ile nam bateria wystarczy, to będziemy filmować. Idziemy zobaczyć nasze graty, a tak to wygląda mniej więcej tutaj z tej strony. Trochę wszystkiego. Czego byście sobie nie życzyli. Wszystko tutaj stoi, wszystko jest, wszystko czeka na wysyłkę do Polski. No i nie tylko do Polski, bo jedziemy też i do innych państw. A tu części i oczywiście kartony, które ludzie wysyłają, bo nieraz wysyłają też mienie przesiedlenia. Więc tak to wygląda w tym momencie. Tu są moje paczki. Powinno być więcej, więc idziemy poszukać. No tu z drugiej strony tak to wygląda mniej więcej. Stoi jakiś rozbitek, są części, części schodzą i są rozkładane na półkach. Następnie idą do kontenera. Tylko teraz szukamy mego. I tego mego nie widzę. To nie będzie z Rock Auto, to będzie z Summit Racing. Tak to wygląda mniej więcej. Nie żeby kogoś wystraszyć, no ale co, nie widzieliście w życiu magazynu? Tak wygląda magazyn. Proszę. Półosie do Polski. Zderzak tylny do Polski. Opony może do Polski. Samochód z aukcji i będzie śmigał piękny Mustang Cobra już niedługo po Polsce. I oczywiście przejdziemy tu, bo mamy tam też i kosiarki, i kosiarki, kosiarki. No i ten zabyteczek, który teraz w tej chwili wjeżdżał, zaraz będzie wjeżdżał do środka. No a tu więcej motocykli. No i tak to mniej więcej wygląda w magazynie. Idziemy do biura. No i jest, znalazły się nasze paczki. Znalazły się moje paczki, które to pojadą do Białegostoku. To są paczki z zakupy z Classic Industries i będzie kilka przesyłek z Summit Racing i z innych miejsc. No ale na chwilę obecną musimy to wszystko przenieść w inne miejsce. A może nie, zostawimy to tutaj, niech sobie leży tutaj, bo tutaj tego jest więcej niż tam. Tamte trzy przyniesiemy tutaj. I przeniesiemy te tutaj paczki. Znalazły się. Przewieziemy je w inne miejsce i położymy je tam. To wszystko właśnie pojedzie do Białegostoku, pojedzie dla Marcina. Tu zabierzemy do pastora, przyniosłem do zostawienia pastorów na pieniądze. Jedno wcześniej, które To samo. Później sprawdzimy jeszcze zawartość pudełeczek. Gotowe? Jedziemy w takim razie dalej. Musimy jeszcze zajechać gdzieś do pewnego miejsca, odebrać te opony do naszego projektu policyjnego. Ale uciekamy stąd. Tak wygląda to auto już wstawione do kontenera. Przyjechało właśnie. Teraz będziemy mocować. Proszę bardzo. Dużo miejsca nie zajmuje. To nie to, co te amerykańskie krążowniki szos. Trochę ciemno w tym kontenerze, no ale w kontenerze okien nie ma. I jedziemy z koksem. Plucha, plucha, plucha. Nie lubię takiej pogody. Woda stoi. Proszę, przed drzwiami. Nikt się nie przejmuje. Jedziemy stąd. Jedziemy na jakąś kawę. Znowu powiecie, a ten znowu o swojej kawie. Jak nie wypiję dwóch kaw w ciągu dnia, to nie mogę żyć. Wsiadamy do bryki i jedziemy na kawę i jedziemy odebrać opony. Opony do naszego policyjnego sprzętu. Trzeba będzie podjechać też ten policyjny sprzęt, obejrzeć bliżej. No właśnie, trochę zmokłem. Tak jak mówię, ten policyjny sprzęt trzeba będzie podjechać trochę obejrzeć, bo musimy określić zakres prac, które trzeba zrobić, zanim go wyślemy do Polski. Nie chcę też za bardzo go upiększać, bo oczywiście urząd celny będzie się czepiał, że samochód za 500 dolarów, a nie wygląda na to, żeby był kupiony za 500 dolarów. No dobra, nie marudzimy, pakujemy się i spadamy stąd, jedziemy na kawę.
Dostaliśmy klucze, też zdjęcia tych kluczy, jak to wygląda. Musimy to wysłać klientowi i pokazać, jak te klucze wyglądają, ile tego jest. Kawa. A teraz posiedzimy, może zobaczymy coś tam jakiś czy nie z Teraz co? Kawka. Jedziemy dalej. Jedziemy po opony teraz. Gorąco na razie. I taka szybciutka przebitka. Jesteśmy w United Tires. Też jest starych znajomych. Ukraińska firma, z którą robiliśmy już sporo biznesu i mamy te dwie oponki, które odbieramy właśnie do naszego policyjnego projektu. Także opony odebrane. Lampkę wyłączymy. Zapinamy. Zderzak i spadamy. Pogoda się trochę poprawiła, nie pada już deszcz, ale tak to wygląda właśnie United Tires. Polecam. I spadamy stąd. A tu proszę. Nie spodziewaliście się czegoś takiego, nie? Żuczek. I proszę bardzo. Zaparkowany sobie na uliczce w Chicago. Taka szybka przebitka. Piękny. Jeśli nie widzieliście, ale przed chwilą pomogłem pani. Będzie za mną. Pomogłem tej pani wyjechać.
Tak to wygląda, jak jeździ się jeepem i nie umie się jeździć tym jeepem. Już nawet nie chciałem wsiadać do środka i odpalać 4x4, bo ja podejrzewam, że pani po prostu nie wiedziała, jak włączyć 4x4. Ugrzęzła w kolejnach. A więc chwyciłem linę, podpiąłem, pociągnąłem, wyciągnąłem panią z kolejny. A była w kolejnie tu. Jesteśmy już prawie w domu. I to by było na tyle. Przyciśnijcie przycisk subskrypcji, jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat tego, co robię i oglądać moje filmy. No i oczywiście w komentarzach napiszcie, co ewentualnie chcielibyście zobaczyć. Hola!